Grzegorza Kupczyka, pana burmistrza witamy na naszej trybunę. Ja bardzo przepraszam, że wcześniej pana burmistrza nie przywitałem, ale dziewczyny tak grały i tak dobrze grały, że nie chcieliśmy wam przerywać, ale myślę, że najważniejsze rzeczy już mamy przed sobą. Zanim wręczymy wam dyplomy, medale, nagrody rzeczowe, tradycyjnie jak zawsze w Kotulinie doceniamy pracę naszych nauczycieli i tych, którzy z wami pracują na co dzień. Także mamy dla waszych nauczycieli, bo jak ja to zawsze mówię, bez nauczycieli nie byłoby, nie byłoby, nie byłoby oczywiście tutaj was. I dla mnie nauczyciele, którzy poświęcają swój czas poza lekcją, poza swoją pracą, są bardzo ważni i ja ich zawsze cenię.